Chciałbyś móc ładować rower elektryczny w swoim aucie osobowym? Pływasz żaglówką po jeziorach? Chciałbyś mieć dostęp do prądu na pokładzie? Masz mały domek letniskowy? Potrzebujesz prąd do zasilenia telewizora, lodówki i kuchenki indukcyjnej? A może tak jak ja chciałbyś móc pracować zdalnie? Mieć olbrzymi monitor i zupełnie nie martwić się o prąd do zasilenia twojej elektroniki. Fotowoltaika to prąd za darmo. Nie, to kłamstwo. W życiu nie ma nic za darmo. Czy instalacja musi być tak skomplikowana jak moja? Czy musisz mieć wielki panel na dachu, aby mieć 230 V w gniazdku? Czy Bike Park Kluszkowce jest już gotowy na przyjęcie rowerzystów? Jakich ochraniaczy używam do rekreacyjnej jazdy na e-bike'u? W tym filmie wytłumaczę Ci, jakie są obecnie możliwości i ile to wszystko kosztuje. Dzisiaj jak zwykle mega pigułka ciekawej, wartościowej wiedzy. Materiał nagrywam na łące, na zboczu góry Wdżar, gdzie zlokalizowany jest Bike Park Kluszkowce. A to jest mój patokamper, który jest jednocześnie moim wozem transmisyjnym. Temat bycia 100% energetycznie niezależnym jest mega obszerny. Jestem dobrze przygotowany, aby przedstawić Ci go w najbardziej przystępny i krótki sposób. Zacznę od rozwiązania najprostszego, a potem będziemy stopniowo zagłębiali się w detale. Jak ładować rower elektryczny w aucie? Pierwsza opcja. Możemy kupić duży powerbank z wbudowaną przetwornicą, ładować go w domu, dźwigać kloca do auta, a potem korzystać z prądu w terenie. Druga opcja. Możemy w aucie zainstalować przetwornicę, która zamieni nam 12 V prądu stałego z akumulatora samochodu na 230 V prądu przemiennego. Napięcie 230 V potrzebujemy, aby móc używać ładowarki, którą dostaliśmy z rowerem. Typowa ładowarka 4A 36V pobiera energię z mocą około 220 W. Miejmy na uwadze, że nowoczesne ładowarki i zasilacze potrzebują wysokiej jakości napięcia, które zapewni nam na przykład przetwornica Victron z serii Phoenix. Ja od pół roku mam model Phoenix 12/500, który od 3 tygodni pracuje w moim aucie non-stop 24 godziny na dobę, bo zasila lodówkę z zamrażarką. Taką przetwornicę możemy podpiąć odpowiednio grubymi kablami do naszego akumulatora w aucie. Pamiętaj o bezpieczniku. I już możemy ładować rowery elektryczne. Ta przetwornica potrafi generować energię z mocą ciągłą 500 W, czyli wystarczającą, aby obsługiwać na przykład dwie ładowarki Boscha jednocześnie. W aplikacji Victron Connect możemy ustawić napięcie, przy jakim nasza przetwornica odłączy się od naszego akumulatora w aucie, abyśmy mogli odpalić samochód i wrócić do domu.
Jeśli napięcie akumulatora spadnie, a przetwornica się automatycznie wyłączy, to wtedy możemy odpalić samochód i kontynuować ładowanie roweru. Niestety nie jest to za bardzo ekologiczne rozwiązanie. Rozwiązanie z samą przetwornicą w aucie działa. Latami z niego korzystałem w mojej Astrze Kombi. Ale nie ukrywam, że często musiałem odpalać auto, bo akumulatory w aucie służą do odpalania samochodu, a nie do zasilania przetwornic. Jest to jednak świetne rozwiązanie na start, a przetwornicę Victrona z rabatem 20% kupisz u mojego serdecznego kolegi Marcina w sklepie suntrack.pl, wpisując kod rabatowy, zgadłeś, dr e-bike. Cena detaliczna takiej przetwornicy to około 850 zł. Co zrobić, aby mieć więcej prądu i nie musieć ciągle odpalać auta? Tutaj z pomocą przychodzą nam akumulatory o dużej pojemności, które zostały zaprojektowane do cyklicznego rozładowywania. Z przyjemnością pracują z przetwornicami, zasilają Webasto, oświetlenie czy lodówkę na 12 V. Ja w moim kamperze mam zamontowany super nowoczesny akumulator typu LiFePO4 o pojemności 100 Ah, czyli inaczej 1280 Wh. Żywotność tego akumulatora to minimum 3000 pełnych cykli, czyli starczy mi spokojnie na ponad 10 lat. Taki aku jest lekki, masa jedynie 10 kg, mały oraz nie ma w sobie żadnych płynów i można go montować nawet do góry nogami. Jest wiele firm produkujących takie akumulatory, ale ja swój kupiłem od mojego kolegi Toma, wiernego widza kanału dr e-bike, który jest przedstawicielem firmy Super Energy. Koszt takiego akumulatora to około 2000 zł, ale z kodem dr-ebike dostaniesz 10% rabatu. Jeżeli jesteś zainteresowany zakupem, to w opisie filmu podaję wszystkie niezbędne linki. Ten akumulator ma w sobie mini komputer, czyli BMS, Battery Management System, i łączność Bluetooth. Za pomocą aplikacji łączymy się z naszym akumulatorem i możemy sprawdzić poziom naładowania, temperaturę akumulatora, napięcie na poszczególnych sekcjach oraz aktualną ilość cykli ładowania. Kosmos. Wszystko pięknie, ale nasuwa się pytanie, jak ten akumulator ładować w aucie? Pewnie od razu przychodzi Ci pomysł podłączenia tego akumulatora kamperowego z Twoim akumulatorem od auta. Pomimo że jeden i drugi ma napięcie mniej więcej 12 V, to niestety jest to pomysł fatalny. Ładowanie akumulatorów LiFePO4 bezpośrednio z alternatora skończy się prawdopodobnie spaleniem alternatora albo spaleniem całego auta. Zastanawiasz się dlaczego? Podłączając akumulator kamperowy na krótko nie mamy zupełnie kontroli nad procesem ładowania. Konieczny jest zakup specjalnej ładowarki 12 V na 12 V, która to ograniczy prąd ładowania. W moim przypadku do bezpiecznych 30 amperów. To i tak bardzo dużo, a mój akumulator ładuje się teraz bardzo szybko za każdym razem, jak przemieszczam się tym samochodem. Realna moc ładowania to ponad 400 W. Taka ładowarka ładuje nasz akumulator od odpowiednim napięciem, które możemy ustawić precyzyjnie w aplikacji. Pamiętaj, że nawet przy stosunkowo niskich mocach, np. 500 W i niskim napięciu 12 V, prądy w instalacji są bardzo duże. Ja mam kable o przekroju aż 16 mm kwadrat. Tylko takie grube kable zapewniają niskie spadki napięcia i bezpieczeństwo, bo nie będą się grzały podczas pracy systemu. Kto pomoże Ci dobrać te kable i inne komponenty? Polecam dzwonić lub pisać do firmy Suntrack.pl, bo mają olbrzymie doświadczenie w temacie instalacji elektrycznych w kamperach, na łodziach, żaglówkach czy w domkach letniskowych. Koszt takiej profesjonalnej ładowarki 30-amperowej to około 1350 zł w detalu, ale z kodem dr-ebike masz 20% rabatu. Ja rozumiem, że to bardzo drogi sprzęt, ale mówimy tutaj o Victronie. Jest to światowy top, profesjonalne urządzenia z gwarancją 5 lat, dedykowane do pracy ciągłej. Czy w Kluszkowcach można już pojeździć na rowerach? Na trasie Velo Czorsztyn dookoła jeziora jak najbardziej tak. Widać już wielu rowerzystów, choć punkty gastronomiczne są jeszcze pozamykane. Czy można już pośmigać w bike parku na górze Wdżar? Jeśli lubisz jazdę po śniegu, to tak. Trasy rowerowe są jeszcze zamknięte, a oficjalne rozpoczęcie sezonu zaplanowane jest na weekend majowy. Jeżeli rozpoczynasz swoją przygodę z elektrycznym enduro, to poza zakupem kasku warto rozważyć zakup ochraniaczy. Przynajmniej na kolana, bo one najbardziej obrywają podczas przewrotki. Ja ostatnio testuję minimalistyczne, ładne i wygodne ochraniacze włoskiej marki SERYT. Mój kolega rowerzysta Cyprian jest dystrybutorem i dla widzów kanału zaoferował rabat 15% z kodem rabatowym zgadłeś dr e-bike. Zakup możliwy jest w sklepie forbike.pl, szczegóły w opisie. Uważajcie przy wyborze rozmiaru, bo M-ki były dla mnie tak ciasne, że nie byłem w stanie w nich jeździć. Natomiast rozmiar LXL jest bardzo wygodny, zakładam je ostatnio regularnie, gdy jeżdżę na rowerze enduro lub na ścieżkowcu. Firma SERYT jest patronem tego odcinka. A jak ładować ten akumulator kamperowy na przykład na żaglówce, albo w chatce w górach, albo w małym domku na rodzinnych ogródkach działkowych, gdzie nie mamy silnika spalinowego ani alternatora? Nie obejdzie się bez panela fotowoltaicznego. Ja mam zamontowany olbrzymi panel o mocy nominalnej 560 W, który dostałem w prezencie od mojego kolegi rowerzysty Piotra z firmy Własna Energia. Piotr zajmuje się montażem dużych, profesjonalnych instalacji na domach. Jeśli chcesz zobaczyć, jak prawie spadłem z drabiny, to obejrzyj sobie potem to wideo. Jak bezpiecznie zamontować taki panel na Twoim busie albo kamperze? Długo szukałem w internetach odpowiednich uchwytów do mojego Opla Movano, czyli to samo co Fiat Ducato, Citroen Jumper, Peugeot Boxer albo Toyota ProAce Max.
Według mnie najlepsze uchwyty robi polska firma Demal spod Cieszyna. Nie są tanie, 7 dych za sztukę, ale są solidne, ciężkie, ocynkowane, czyli zabezpieczone przed korozją. Nie, nie musimy nic wiercić, przykręcamy je do oryginalnych grzybków wystających z dachu Twojego busa. Idealnie pasują do typowych profili od domowej fotowoltaiki, a dodatkowo możesz sobie zamówić u pani Ani specjalne blachy, aby z łatwością zamontować markizę na Twoim kamperze. Linki w opisie pod filmem. Rabatu brak. Pani Ania mówi, że nie ma z czego rabatować, bo koszty produkcji są teraz bardzo wysokie. Czy dwa kable z panela czarny i czerwony możemy podłączyć bezpośrednio do naszego akumulatora w celu jego ładowania? Nie można. Pytasz dlaczego? Wyjaśniam. Na kablach z panela fotowoltaicznego mam napięcie około 48 V, a akumulator muszę ładować napięciem 14,6 V. Aby ładowanie było możliwe, potrzebujemy dodatkowe urządzenie, które nazywa się regulatorem ładowania. Ja mam model Smart Solar MPPT 100/50, czyli na moje potrzeby dwa razy za duży, ale jest bardzo przyszłościowy. Liczba 100 oznacza maksymalne napięcie na wejściu, czyli mógłbym podłączyć nawet dwa takie panele połączone szeregowo, co da łączne napięcie prawie 100 V. 50 oznacza maksymalny prąd w amperach, jakim regulator może ładować mój akumulator litowo-żelazowo-fosforanowy, czyli LiFePO4. Oczywiście wszystkie parametry pracy możemy precyzyjnie regulować za pomocą aplikacji Victron Connect. Cena detaliczna mojego regulatora to 915 zł. Potrzebujesz porady? Suntrack służy pomocą. Potrzebujesz rabat? Wpisujesz kod dr-ebike. Wczoraj zamontowałem jeszcze jedno urządzenie, które nazywa się monitor akumulatora, ale na dzisiaj to już wystarczy tych prądów. Reasumując, jeżeli wykonasz instalację na takich komponentach jak u mnie, to spokojnie zasili ona w energię Twoją żaglówkę, domek na RODOS czy kampera. Masz większe potrzeby? Nie ma problemu. Trzeba jedynie dobrać urządzenia o większej mocy. Ja będąc w szczerym polu jestem w stanie pracować, nagrywać dla Ciebie filmy, ładować rowery elektryczne i mieć w zamrażarce lody, nie martwiąc się zupełnie, że zabraknie mi energii elektrycznej. Jeśli znasz kogoś, kto chciałby ładować swój rower w samochodzie, jest na etapie instalowania fotowoltaiki w domu lub buduje kampera, to będę wdzięczny, jeśli udostępnisz mu to wideo. Jeżeli materiał Ci się podobał, to proszę rozważ zasubskrybowanie mojego rosnącego w siłę kanału dr-ebike. Czy kod dr-ebike działa na zakupy w Lidlu albo w Biedronce? Jeszcze nie, ale pracuję nad tym. Tymczasem idę uprawić kolarstwo śniegowe. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Z prądem, hej!